Dobiegał kres ziemskiej wędrówki Jezusa. Wraz z uczniami zbliżał się do Jerozolimy, gdzie miał się rozegrać dramat Wielkiego Piątku. O tym opowiada dzisiejsza Ewangelia. Uczniowie świadomi tego, że wspaniała przygoda wkrótce się zakończy, doznają trwogi, są przerażeni, smutni i załamani. Piotr już kiedyś wcześniej protestował, mówiąc: Panie, niech Cię Bóg broni, nie przyjdzie to nigdy na Ciebie. I właśnie w takiej sytuacji Jezus uspokaja swoich uczniów, wlewa w ich serca nadzieję. Mówi tak: niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Idę przecież przygotować wam miejsce. Nie zostawię was sierotami. Powtórnie przyjdę do was. Bracia i siostry, tak jak powiedziałem już we wstępie do liturgii, trwoga i lęk towarzyszą człowiekowi na ścieżkach jego ziemskiego życia. Są jak siostry mieszkające pod jednym dachem, towarzyszące człowiekowi i jego najbliższym od chwili narodzin, aż po sędziwy wiek, zwłaszcza kiedy przychodzi starość, choroba, cierpienie. Ale też można powiedzieć, że trwoga i lęk to nasze sąsiadki, mieszkające poza domem. Ilekroć wyjdziemy z domu, możemy się z nimi spotkać. Nie sposób przed nimi uciec. Trwoga i lęk swoje apogeum osiągają w chwili zagrożenia zdrowia i życia. To jest naturalne, że człowiek się lęka. Przychodzą zwłaszcza wtedy, gdy wybija ostatnia godzina naszego życia. Chrystus w Ogrodzie Oliwnym, wiedząc, co go czeka w Wielki Piątek, począł się smucić i odczuwać trwogę, zapisał ewangelista. I wyznał: smutna jest moja dusza aż do śmierci.
A potem upadł na twarz i modlił się tymi słowami: Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich, wszakże nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Syn Boży uczestniczył w tym, co nam jest tak bliskie. Trwoga i lęk pojawiają się w tym momencie, kiedy człowiek staje się bezsilny wobec niszczycielskiej potęgi natury. Właśnie w ostatnich dniach, wczoraj szczególnie, wspominana była rocznica potężnego trzęsienia ziemi i tsunami, które zniszczyło wybrzeże Japonii. Dziesięciometrowa fala wdarła się na pięć kilometrów w głąb kraju. Tysiące osób straciło swoje życie, a setki tysięcy to, co osiągnęli przez lata uczciwej i ciężkiej pracy. Trwoga i lęk przychodzą wtedy, gdy deptane są największe wartości: godność człowieka, wiara, wolność i niepodległość narodu. Wtedy właśnie w sercach rodzi się dramatyczne pytanie: dlaczego taki los zgotował człowiek człowiekowi? Bracia i siostry, bierzemy dziś udział w pogrzebie legendarnej postaci majora Michała Issajewicza, pseudonim Miś, kawalera Orderu Virtuti Militarii, człowieka niezłomnego, który zmarł po długiej i ciężkiej chorobie czwartego marca bieżącego roku. W dniu jego pogrzebu pytamy, czy trwoga i lęk towarzyszyły mu na ścieżkach jego ziemskiego życia? Odpowiedź jest jedna. Oczywiście, że tak, bo spotykał się ze złem i jako człowiek odczuwał i lęk, i trwogę, i przerażenie. Był młodym, osiemnastoletnim człowiekiem, kiedy wybuchła druga wojna światowa. Doświadczył jej okrucieństwa. Był świadkiem okupacyjnego terroru. Widział śmierć i to na własne oczy. Widział zgliszcza. Ocierał się o więzienie, ocierał się o śmierć.
I zapewne, bo to jest naturalny odruch człowieka, lękał się o życie swoje, swoich najbliższych, przyjaciół, sąsiadów. Jednak odwaga i męstwo zdołały pokonać trwogę i lęk. Zaangażował się w konspiracyjny ruch oporu przeciw niemieckiemu okupantowi. Był żołnierzem oddziału Pegaz K D W Komendy Głównej Armii Krajowej. Brał udział w wielu akcjach zbrojnych. Jednak udział w zamachu na kata Warszawy Franza Kutscherę należy do najważniejszych i powszechnie znanych. W czasie tej akcji został ranny w głowę. Za udział w tej akcji został doceniony i odznaczony Krzyżem Walecznych. A potem aresztowany przez Niemców w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku trafił do obozu koncentracyjnego w Stutthofie. Ale i tym razem nie załamał się i nie poddał. Pokonał lęk, decydując się w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na udaną ucieczkę z transportu. To było kolejne jego zwycięstwo. Po zakończeniu wojny w zniszczonym kraju także pokonał lęk, tym razem o swoją przyszłość. Nie poddał się. Podobnie jak wielu jego rówieśników ukończył studia, został inżynierem budownictwa lądowego, podjął pracę. Nie chciał iść przez życie samotnie. Zawarł związek małżeński z Izabelą, łączniczką Armii Krajowej, więźniarką Pawiaka. Wychował i wykształcił syna Zbigniewa. W dniu pogrzebu świętej pamięci majora Michała Issajewicza pragnę podkreślić jego męstwo i odwagę, zarówno w czasie wojny, kiedy zmagał się z wrogiem, jak i po jej zakończeniu. W swoim życiu realizował wskazania zawarte w liście świętego Pawła Apostoła do Rzymian, które zostały dziś odczytane. Nikt z nas nie żyje dla siebie i nikt nie umiera dla siebie. Jeżeli bowiem żyjemy, żyjemy dla Pana. Jeżeli zaś umieramy, umieramy dla Pana. W życiu więc i w śmierci należymy do Pana.
Świętej pamięci major Michał Issajewicz nie żył dla siebie. Żył dla innych i gotów był umrzeć za innych, za wolność naszej ojczyzny. I w czasach wojny, i po jej zakończeniu zawsze pokonywał lęk i trwogę i odnosił sukcesy. W dniu jego pogrzebu tym razem Chrystus do nas kieruje słowa otuchy i pocieszenia. To do nas mówi: niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Idę przecież przygotować wam miejsce. Bracia i siostry, wierzymy i w godzinie pogrzebu naszego bliskiego zmarłego, bohatera, człowieka niezłomnego, tę wiarę wyznajemy, że Bóg przygotował dla niego miejsce w swoim domu. Wyrażamy również głęboką wiarę, przekonanie. Ufamy w to, że jego bohaterskie czyny, za które był odznaczony orderem Virtuti Militarii oraz wieloma innymi odznaczeniami wojskowymi i państwowymi, przez Boga zostaną docenione, a On nagrodzony życiem wiecznym. Dziękujemy Bogu za ten wspaniały przykład, za piękne życie, które nie było życiem dla siebie, ale dla Boga i dla innych. Dziękujemy Bogu za przykład niezwykłego męstwa, za człowieka, który pokonywał lęk i trwogę. Jako człowiek wierzący wiedział, że jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Po jego stronie stawał Bóg. Za życia ufamy, że stanie po jego śmierci.